Dzień dobry, witam Was z tej strony Shark Trader. Zapraszam Was oczywiście jak zawsze na nową analizę, ale za czym tą nową analizę zrobimy, to chcę Wam opowiedzieć pewną historię. To jest screen z Telegrama od e, użytkownika, od kolegi H R, który pokazał mi, jak wyglądał jego ostatni trade. Pokazał nam wszystkim w zasadzie na Telegramie i po rozmowie z nim zgodził się, żebym udostępnił to, pokazał Wam to wszystkim na, na filmie na YouTubie. Tak więc zobaczcie, to są jego dwie transakcje, na której jednej zrobił trzysta dwadzieścia pipsów, na drugiej sto czterdzieści. To jest, moi drodzy, screen z szesnastego września, czyli z, z piątku. Dotyczy analizy G B P J P Y, którą opublikowałem szóstego września. dziesięć dni. W dziesięć dni mm, zrobił, znaczy w zasadzie od momentu, od momentu, kiedy ja opublikowałem analizę, minęło dziesięć dni do czasu, jak on zamknął to, zrobił dwie transakcje, na których, zobaczcie, w dziesięć dni zrobił prawie trzydzieści tysięcy złotych. Tak więc y, jeszcze raz Wam y, powtarzam, pokazuję Wam na y, analizach, jeżeli zrobi się dobrze, jeżeli jest się cierpliwym, można bardzo ładnie y, zarobić. Cierpliwość i konsekwencja. I tam, gdzie często y, niektórzy wątpią, y, tam zaczyna się bardzo często dobry ruch. I tak było też na G B P J P Y, bo pamiętam, że kilka dni temu, tuż przed ruchem, niektórzy na, na Telegramie pytali się mnie, czy analiza jest nadal aktualna. Ja wtedy potwierdziłem tak, jak najbardziej, jesteśmy właśnie w miejscu, w którym zaczynamy reagować. Kilka dni później H R pokazał nam swój piękny wynik, za co wielkie, wielkie gratulacje za cierpliwość, za wynik. No wynik po prostu naprawdę piękny. Każdy by chciał taki, taki zarobek mieć w miesiąc, a nie tylko, a nie tylko, moi drodzy, w dziesięć dni. Tak więc <clears throat> jeszcze raz wielkie gratulacje i oczywiście yy, zapraszam Was gorąco do tego, żebyście, jeżeli macie fajne wyniki, chwalili się nimi i dzielili się nami, z nami tymi wynikami. Piszcie w komentarzach, yy, czy również Wam wychodzą yy, handle, transakcje, jak Wam idzie. Bardzo gorąco Was do tego yy, zachęcam. Przejdźmy teraz do, do analizy, ale jeszcze zanim przejdziemy do analizy, to oczywiście wszystkich, którzy są ze mną pierwszy raz, zapraszam gorąco do subskrybowania kanału. Jeżeli Wam się ten filmik spodoba, w prawym dolnym rogu jest przycisk subskrybuj.
Ostatnio, pod ostatnim filmem Marcin Bąk zasugerował, żebym rzucił okiem na złoto, bo tam się coś ciekawego dzieje i jest to godne uwagi. I dzięki, Marcinie, wielkie. Ja Wam pokażę jedną rzecz. W piątek, w piątek rano o jedenastej osiemnaście napisałem na Telegramie, że według mnie jest duża szansa na wzrosty złota i że dzisiaj rano go oglądałem i planuję zrobić z tego analizę. Niestety w piątek mi się nie udało tej analizy zrobić. Miałem bardzo dużo innych spraw, nad którymi pracowałem. Natomiast no, w weekend znalazłem teraz czas, żeby zrobić, tak więc zapraszam gorąco do tej analizy i Marcinie, twoje, twoja prośba bardzo szybko jest, twoja sugestia jest bardzo szybko realizowana. Przechodzimy do wykresów. Za każdym razem, jak zwykle będzie również i teraz, najpierw na początku każdej analizy rozliczam się z poprzedniej. Poprzednia miała miejsce tutaj, jedenastego sierpnia. Wtedy to uważałem, że w momencie, kiedy kurs obsunie się w dół, byliśmy dokładnie gdzieś w tym miejscu, pójdzie do góry. No i oczywiście poszedł, ale nie poszedł tak, jak sobie życzyłem, czyli nie doszedł do tego miejsca, do tego crossa. Tak więc jeżeli wchodzilibyśmy w tym miejscu, w którym ja powiedziałem, to wydaje mi się, że chyba należałoby tą analizę uznać za analizę nieudaną, co oczywiście w życiu tradera się zdarza. No i teraz przechodzimy finalnie, ostatecznie do szablonu, na którym będę Wam opowiadał o najświeższym spojrzeniu Sharka na złoto. Na złocie to, co zauważyłem w piątek, o czym pisałem na Telegramie, to jest spotkanie się dwóch ważnych rzeczy. Po pierwsze, istotny dołek, który ja to nazywam multilevel, który rozpoczął się, tworzenie tego multilevelu rozpoczęło się w maju dwa tysiące dwudziestego roku. I zobaczcie, to był pierwszy raz ten dołek, drugi, trzeci, czwarty, piąty i byłem przekonany, że za szóstym właśnie jak zostanie to, yy, to przebite, to będzie odwrót do góry. Poza tym, tu jest jeszcze jedna ważna rzecz, którą właśnie widzicie na tym wykresie. Ta niebieska średnia. To jest średnia schodkowa, tak zwana multi-time frame M A, średnia wielointerwałowa. Ona jest z interwału miesięcznego. Ostatni raz była dotknięta przez kurs w listopadzie dwa tysiące osiemnastego roku, w zasadzie w grudniu. To jest, moi drodzy, cztery lata temu. I w tej chwili właśnie się do niej zbliżamy. Ja ze swojego doświadczenia powiem Wam tak. Nie wierzę, nie ma takiej możliwości, żeby po tak długim niedotykaniu średniej zetknięcie się kursu z tąże średnią nie wywołało reakcji. Jeżeli jeszcze dodatkowo mamy tak ważny dołek, tak wiele lat respektowany, lat, dwa lata tak mocno respektowany, to jest to niemalże bardzo duże prawdopodobieństwo, ogromne reakcji rynku. Przejdziemy sobie teraz na niższy interwał <clears throat> i zobaczcie. Hmm, Tutaj piątek już mamy zakończony, tak więc widać, że zrobiło nam się fałszywe wybicie tego poziomu. Zobaczcie, co było przez ostatnie dwa lata się działo na tym poziomie. Rynek się zbliżał i od razu uciekał. Pięć razy się to działo. Pierwszy raz cena przebiła ten poziom i reakcja była natychmiastowa i gwałtowna. I teraz jeszcze jest jedna ważna rzecz, którą chcę Wam pokazać. W tym celu zejdę na interwał H jeden, w zasadzie nawet na N trzydzieści, żeby to było lepiej widoczne. Zobaczcie, tutaj jest R G R, ramię, głowa, ramię. I to jest nasza formacja odwracająca trend na tym poziomie. Hmm, jeszcze jedną rzecz Wam pokażę. Tu jest ta średnia, o której rozmawialiśmy. O, zobaczcie, ona idzie schodkowo. Tutaj jest, to jest cały miesiąc. Ona jest przez cały miesiąc na tym samym poziomie. Ostatni jej poziom był tu. Ruch tej średniej to był dziewięćdziesiąt pipsów. Tak więc jak mm, otworzymy się e, w następnym miesiącu, to cena podskoczy prawdopodobnie mniej więcej dotąd. sto pipsów na interwale miesięcznym dla średniej to są drobne. To jest nic. Dotknęliśmy w tej chwili, dotknęliśmy, musnęliśmy średnią o sto pipsów i stworzyła nam się formacja odwracająca trend, jednocześnie dająca fałszywe wybicie tego poziomu. Dlatego ja uważam, że w tej chwili nadszedł czas reakcji na tym, na tym poziomie. Co tutaj według mnie się dzieje? Tutaj, moi drodzy, jest fala pierwsza według mnie, fala druga, fala trzecia. Jesteśmy w trakcie tworzenia fali czwartej. Gdzie ona będzie, w sensie czy, czy będzie taka płaściutka, czy jeszcze zejdzie niżej, tego na tą chwilę nie wiemy.
Natomiast wiemy jedną rzecz, że fala numer cztery nie może najść na falę numer jeden. To nam daje świetną wskazówkę do tego, gdzie po pierwsze postawić stop lossa i ewentualnie wejść. Jeżeli tu mamy szczyt fali numer jeden, to nasz stop loss nie, mo- nie może, powinien być, żeby mieć dobry stosunek zysku do ryzyka. Oczywiście wszyscy by powiedzieli pod tym dołkiem, pod tym dołkiem. To prawda, ten stop loss byłby prawidłowy, ale wiedząc, znając zasadę Elliotta, że czwórka nie może nam najść na jedynkę, możemy sobie postawić go dużo bliżej. Po to, żeby mieć dużo lepszy stosunek zysku do ryzyka. Jeżeli okaże się, że to była tylko korekta na tym poziomie, to po prostu stracimy jeden R. Aczkolwiek uważam, że korekta na takim poziomie nie będzie takiego rzędu, tylko że będzie dużo dłuższa. Ponieważ mamy do skorygowania, zaraz do tego dojdziemy, to będziemy omawiali przy take proficie. Tak więc od tego miejsca, gdzie jesteśmy obecnie, do naszego stop lossa mamy tysiąc punktów. To jest nasz pierwszy poziom. Drugi poziom, gdzie bym zastawił pułapkę, to jest ten poziom. Czemu? To jest poziom szczytu jedynki. Oczywiście, jak kilkoma punktami naruszymy tą jedynkę, to to jest dopuszczalne. Nie możemy po prostu przebić całkowicie tego. Tak więc y, tu pierwsze miejsce, tu drugie miejsce. Y, uważam, że tu należałoby otworzyć pozycję, żeby nam pociąg nie odjechał. Y, natomiast tu, jeżeli spadnie, można dołożyć, bo uważam, że tutaj będzie promocja. Tak jak Wam mówię, ym, można by myśleć, że ten trzyfalowy ruch jest tylko korektą. I ja nie wykluczam tego w tej chwili, ale intuicja podpowiada mi, że średnia z interwału miesięcznego, dołek, nie, średnia nietykana od czterech lat, dołek nietykany od dwóch lat, nie skończy się korektą dwóch tysięcy punktów. Tak więc przede wszystkim ostatni impuls, jaki miał miejsce w tym miejscu tutaj. To jest pierwszy ruch, który będzie korygowany. Natomiast, momencik, ja uważam, że dużo bardziej prawdopodobne jest, że ten cały ruch będzie korygowany. I pięćdziesiąt procent tego ruchu, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden, to jest bardzo ważne miejsce. Zobaczcie, co tu nam się spotyka. Tutaj mamy ważny dołek, przepraszam, ważny szczyt. Czasami mi się nazwy w głowie mylą, więc przepraszam za to. Tu mamy cross dwóch średnich z interwału D jeden. Tu mamy, zobaczcie, linię trendu z od marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Tak więc oczywiście możemy liczyć, że cały ten ruch będzie skorygowany i że będzie to głębsza korekta. Natomiast wchodząc w tym miejscu, gdzie jesteśmy obecnie, mając tysiąc pipsów do, tysiąc punktów do stop lossa, tutaj mamy sześć tysięcy punktów, czyli sześć R. sześć R. sześć R, moi drodzy, to jest potencjalne osiemnaście procent przy ryzyku trzyprocentowym na naszą transakcję. Co więcej, jeszcze jedną rzecz Wam chcę powiedzieć. Dlaczego uważam, że w tym miejscu, a nie ryzykowałbym głębszych kor-, głę-, głębszego ruchu? Może ten ruch być, ale zawsze jest lepiej mieć wróbla w garści niż gołębia na dachu. A osiemnaście procent to naprawdę nie jest kiepski wynik. Natomiast o co chodzi? Chodzi o to, że takie poziomy jak ten, który, w którym wielokrotnie cena dochodziła i nie doszła, zwróćcie uwagę, ostatni ruch, który do niego doprowadził, ten ruch przebijający, charakteryzuje się coraz niższymi dołkami, coraz niższymi szczytami. Innymi słowy mówiąc, trend. I tutaj to było takie, bym powiedział, naruszenie. Naruszenie i skruszenie tego muru. Teraz będzie korekta, według mnie, nabranie siły po to, żeby całkiem przebić ten mur. Takie jest moje zdanie. Tak w przeszłości, w historii zauważałem, że tak to działało i funkcjonowało. I teraz ten ruch po skruszeniu muru zazwyczaj dochodził do linii trendu. Czyli była ta korekta dosyć płytka. Nie wykluczam, że to dojdzie dotąd. Czyli do krosa średnich na W jeden, gdzie też mamy szczyt i tutaj też mamy, zobaczcie, tu mamy trzydzieści osiem procent. Nie wykluczam tego, ale mm, bardziej bym powiedział, wszystko by zależało od tego, co się będzie działo na pierwszym poziomie. Jak to będzie wyglądało. Tam y, ja bym podejmował decyzję. Tak więc jeszcze y, dopiszmy jedną rzecz. Jeżeli byśmy tutaj dojechali do tego poziomu, to jest trzynaście tysięcy punktów. No to tutaj mamy z naszym y, obecnym y, stop lossem trzynaście R.
Co by się równało trzydziestu dziewięciu procentom przy wyniku, przy ryzyku trzy procent na, na transakcję. I tak, moi drodzy, wygląda moja, moje spojrzenie na złoto na najbliższe dni, może nawet tygodnie. Yy, wszystko Wam wyłuszczyłem. Piszcie, tak jak Wam powiedziałem, piszcie, czy Wam, e, co sądzicie o tej analizie, czy macie jeszcze jakieś inne spostrzeżenia. Zachęcam gorąco do dzielenia się e, swoimi e, wynikami. E, jeżeli macie czym, to chwalcie się. I oczywiście, jeżeli Wam filmik się podobał, to łapki w górę. Bardzo gorąco Was o to proszę i do usłyszenia. Mówił dla Was Shark Trader. Pozdrawiam Was gorąco. Cześć.